Ciekawe, co jest pod tym barankiem, bo baranek to jest najlepsza rzecz na to, żeby wszystko ukryć, całe dziadostwo.
Nawet jak będzie powódź w Wołominie i to będzie dwadzieścia pięć lat po moim ślubie, to na pewno nic się nie stanie.
No zobacz, no, no nie ma rudego, no zobacz.
A chcesz śrubokręt, żeby zadrzeć?
Zobacz, Rudy.
Zawijasz mi blachy i mówisz, co jest pod tym. Stary, powiedziałem ci, jak zgrzew roz, rozsypiemy, to też będzie korozja.
Ale przecież tu nie ma zgrzewu, tylko mogę sobie odchylić blaszkę, tu będzie szedł rudy i będzie dziura w podłodze.
Ta, ta blaszka na co jest przykręcona? Przykręcona jest, czy jest zgrzana?
Wiesz co, ale ona jest tu zgrzana, a rudy jest na wierzchu przed tym zgrzaną. Poczekaj, bo to urwiesz, bo to urwiesz, dobra, nie ruszaj.
Wygnij no jeszcze ją bardziej, no. No, no urwę sobie, bo teraz muszę jeszcze oczyścić, no.
Ale szkoda dyskutować, trzeba się bronić, to się broni. A ja widzę swoje.
Nie bronię się po prostu, bo przyszedłeś jak jakiś handlarz i czepiasz się, rozumiesz, człowieka.
Nie jak handlarz. Chcę, żebyś mi pokazał, chcę, żebyś mi pokazał silnik, człowieku, nie pokażesz.
Auto ma swoje lata, no.
Mój widziałeś, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale mówię historię całą po kolei.
Poczekaj, gadamy teraz o blaszce, to o silniku, no.
Nie pokażę ci silnika, moja tajna broń, strasznie tajna broń, jak wiadomo, że jest silnik elektryczny.
A. Ale... Dobrze.
Przecież wiadomo, że tutaj Tesli nie włożysz, no. Mój samochód.
Czy coś chciałbyś mi jeszcze pomóc, czy jeszcze chciałbyś jakąś blaszkę urwać?
Daj się, daj się coś napić.
Napić? Dobra, to już idę.
O, widzisz. Od razu lepiej się będzie rozmawiał, ale bezalkoholowego, od razu mówię, ja nie piję alkoholu. Nie jestem zaszyty, ale nie piję.
Kola czy woda?
Woda. Ale powiedz mi, czemu ty się tak strasznie denerwujesz? Powiedz mi tak bardzo. Tak, no ale tak się denerwujesz, napinasz się, chłopie, tak wiesz, jakby nie, no.
Bo pieprzysz głupoty i nie będziemy o tym gadać. Dobra, chodź, bo musimy nagrać program. Napinasz się.
No napinasz się, tak się napiąłeś, słuchaj, jak gumka na majtkach normalnie.
Stary, zgrzany jesteś, kuźwa? Nie no, po prostu e, faktycznie twój jest klasyk pełną gębą.
Nie wiem dlaczego w ogóle, no. Ja po, ja po prostu nic nie udaję. Ja go tnę, to jest dziadostwo, to nie jest klasyk, to jest kiepska konstrukcja.
Aha. Dobra.
Poprawiłem ją i zrobiłem ją po swojemu, żeby było fajne. I nigdy tego samochodu nie będę traktował jako żadnego klasyka, bo ich tysiące stoi po francowatych złomach, a w Wielkiej Brytanii na wyspach to stoją, stoją po rowach.
I w Japonii stoją też, no.
Ty, i nikt ich za pięćdziesiąt funtów nie chce wziąć.
Tak. Dokładnie tak, masz rację.
O.
Definicja klasyków e, przez Grzegorza jest dla mnie numer jeden, więc jeżeli nie macie grubego portfela, to w oczach Grześka jesteście gośćmi, którzy z rowu wyciągnęli byle co i byle jak.
Ej, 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 ej.